Siemanko, z tej strony Leszek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie to top dziesięć transferów najdroższych y, okienka letniego, czyli tego, co się niedawno skończyło. Bez przedłużania zaczynamy. Na dziesiątym miejscu mamy Portugalczyka João Mario, który przeszedł ze Sportingu Lizbona do Interu Mediolan za czterdzieści milionów euro. W poprzednim sezonie rozegrał czterdzieści pięć meczy, zdobył siedem bramek, zaliczył dwanaście asyst, on dostał kartę Team of the Season i w FIFA siedemnaście obstawiam, że będzie miał osiemdziesiąt jeden overalla, no i myślę, że przesadzony, przesadzona kwota za ten transfer, no ale zobaczymy, co Inter uczyni. Na razie bardzo słabo sobie radzą, no ale zobaczymy, jak to będzie na koniec sezonu. No i na dziesiątym miejscu João Mario ze Sportingu do Interu za czterdzieści milionów euro. Na dziewiątym miejscu mamy Shkodrana Mustafiego, Niemca z Walencji, który przeszedł do, o dziwo, do Arsenalu za czterdzieści jeden milionów euro. O dziwo, ponieważ nie spodziewałem się, że Wenger da tyle za niego hajsu, no ale to jest naprawdę dobry obrońca. W poprzednim sezonie czterdzieści cztery mecze, dwa gole, dwie asysty i myślę, że będzie miał osiemdziesiąt trzy overalla w FIFA siedemnaście. On dostał tylko informa, nie dostał karty Team of the Season. No ale zobaczymy, jak poradzi sobie w angielskiej Premier League. Na ósmym miejscu mamy kolejnego gracza Premier League, czyli Sadio Mane, który przeszedł z Southampton do Liverpoolu za czterdzieści jeden przecinek dwa miliona euro. W poprzednim sezonie czterdzieści trzy mecze, piętnaście bramek, dziewięć asyst i to dzięki, między innymi dzięki niemu Southampton było tak wysoko, chyba na szóstym albo piątym miejscu. I myślę, że będzie miał on osiemdziesiąt jeden overalla i zobaczymy, co Klopp uczyni z tymi młodymi, nowymi zawodnikami z Liverpoolu i czy wyboostuje ich na jakiś top trzy Premier League, czy raczej skończy jak poprzednio, no ale zobaczymy, jak to będzie. Na siódmym miejscu mamy Henryka Mkhitarjana, który przeszedł z B V B do Manchester United w swoim najlepszym sezonie w karierze za czterdzieści dwa miliony euro. Ormianin w pięćdziesięciu dwóch meczach strzelił dwadzieścia trzy bramki i do tego dołożył trzydzieści dwie asysty. I myślę, że jak najbardziej zasługuje na osiemdziesiąt sześć overalla w FIFA siedemnaście. Henryk może być jednym z najlepszych prawych skrzydłowych w B P L, ale zobaczymy, jak to będzie, czy kolejny sezon wyjdzie mu kolejny sezon życia, czy jednak będzie kicha i przepłacone czterdzieści dwa miliony. No ale zobaczymy, jak poradzi sobie cały Manchester United i na siódmym miejscu Mkhitaryan z B V B do Manchester United za czterdzieści dwa miliony euro. Kolejny zawodnik, czyli Granit Xhaka, który przeszedł z Borussii Mönchengladbach do, Men-, do Arsenalu oczywiście za czterdzieści pięć milionów euro. Jak dla mnie tutaj siwy przepłacił całkowicie. trzydzieści sześć meczy, trzy bramki, dwie asysty, osiemdziesiąt trzy overalla w FIFA siedemnaście, tak mu przewiduję, bo myślę, że Szwajcar może dostać upgrade plus jeden, ale myślę, że nie będzie z jednym z najlepszych graczy Premier League, ale zobaczymy, jak to będzie i jak dla mnie za dużo, jak na czterdzieści pięć milionów euro.
Na piątym miejscu mamy kolejnego Niemca w tym zestawieniu, tym razem młodego Leroya Sané, który przeszedł Schalke ze Schalke zero cztery Gelsenkirchen do Manchesteru City za pięćdziesiąt milionów euro, czterdzieści dwa mecze, dziewięć bramek, siedem asyst, osiemdziesiąt overalla mu przewiduje w FIFA siedemnaście. Zobaczymy, co Guardiola wyrobi z tymi młodymi zawodnikami, między innymi z Gabrielem Jesusem, który także przyszedł do Manchesteru City, ten młody Brazylijczyk. No ale myślę, że Sané może się sprawdzić, ale może nie być na razie najlepszy, ponieważ jest młody, ma jeszcze czas, więc... No i na piątym miejscu Sané z Schalke do Manchesteru City za pięćdziesiąt milionów euro. Na czwartym miejscu mamy Johnsa Stonesa, który przyszedł z Evertonu do Manchesteru City za pięćdziesiąt pięć przecinek sześć miliona euro. czterdzieści jeden meczy, nie strzelił bramki ani nie zaliczył asysty, ale myślę, że dostanie plus trzy do overalla i osiemdziesiąt overalla w FIFA siedemnaście i oczywiście złotą kartę świecącą. I naprawdę, jak mówiłem wcześniej, Guardiola odmłodził ten Manchester City. Zobaczymy, jak będą sobie radzić w tym sezonie. Na razie są na pierwszym miejscu i idą jak burza. Na trzecim miejscu mamy Hulka, który przeszedł z Zenitu do Chin, nie wiem, do jakiego tam Szanghaju jakiegoś, za pięćdziesiąt pięć przecinek osiem miliona euro, dwa, więcej od Stonesa, czterdzieści meczy, dwadzieścia trzy bramki, dwadzieścia pięć asyst i on nie będzie miał karty w Ultimate, ponieważ nie będzie ligi chińskiej w FIFA siedemnaście oczywiście. No i na trzecim miejscu Hulk z Zenitu do Chin za pięćdziesiąt pięć przecinek osiem miliona euro. Drugie miejsce to oczywiście Gonzalo Higuain z Napoli do Juventusu za dziewięćdziesiąt milionów euro, czterdzieści dwa mecze, trzydzieści osiem bramek, trzy asysty i myślę, że będzie miał osiemdziesiąt osiem overalla w FIFA siedemnaście. Najwięcej kart on miał oczywiście w fucie. Dostał także Totsa dziewięćdziesiąt pięć overalla i pobił rekord strzelonych bramek w Serie A, więc naprawdę myślę, że osiemdziesiąt osiem overalla i myślę, że przepłacony transfer jak wszyscy, no ale zobaczymy, jak będzie sobie radził. Na razie w tym sezonie w dwóch meczach jedna bramka. No i na drugim miejscu Gonzalo Higuain za dziewięćdziesiąt milionów euro. No i na pierwszym miejscu mamy oczywiście Pogbę z Juventusu do Manchester United za sto pięć milionów euro, czterdzieści dziewięć meczy, dziesięć bramek, szesnaście asyst w poprzednim sezonie i tak samo jak Gonzalo osiemdziesiąt osiem overalla w FIFA siedemnaście. Myślę, że będzie jednym z O P pomocników w FIFA siedemnaście i do tego w B P L, więc naprawdę i Francuz, więc będzie go można fajnie połączyć. No i zobaczymy, jak ten Manchester sobie poradzi, tak jak mówiłem. No i Pogba na pierwszym miejscu z Juventusu do Manchester United za sto pięć milionów euro. No i to by było wszystko, chodzi, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. Dzięki.